Dzień dobry. Na tym filmiku chciałbym Wam zademonstrować, w jaki sposób generować, a następnie wydrukować raporty diagnostyczne za pomocą urządzenia Gscan dwa. Czyli w, w pierwszej kolejności podłączamy się z danym pojazdem, wybieramy markę tego pojazdu i możemy się posłużyć zarówno funkcją autowyszukiwania, jak i komunikacją z bezpośrednim sterownikiem. Po zakończeniu procedury autowyszukiwania wyświetliła nam się tutaj lista dostępnych sterowników w pojeździe oraz z ilość, liczbą kodów błędów w każdym z tych sterowników. I przykładowo, jeżeli chcemy, aby raport zawierał jakieś parametry sterownika silnika, wchodzimy sobie w ten sterownik, lista danych. No i tutaj mamy możliwość wyboru parametrów, które na raporcie nam się wyświetlą. Mogę sobie wybrać te parametry. No i teraz należy wykonać rzut ekranowy. Można to zrobić za pomocą skrótu klawiszowego. Usłyszymy taki charakterystyczny dźwięk. Można również y, użyć przypisanego przycisku. W silniku akurat nie ma kodów błędów, dlatego pozwolę sobie przejść do sterownika A B S, gdzie jak widzę znajduje się jeden kod. I wybieram A B S, kody błędów i ponownie wykonuję rzut ekranowy. I w ten sposób na karcie pamięci na urządzeniu zapisały się nam właśnie pliki tekstowe do raportu diagnostycznego. Jeżeli chcę, mogę również wybrać jakieś parametry z A B S-u. No i teraz jedyne, co nam pozostaje, to udać się do komputera w celu wykonania wydruku.
W chwili obecnej tester zabraliśmy do biura. Następnie przełożyliśmy kartę do, bezpośrednio do komputera. Teraz musimy uruchomić program P C Utility i tutaj mamy dostępną taką ikonkę raporty diagnostyczne. Wyświetla nam się takie okno, w którym możemy wybrać logo warsztatu. Następnie uzupełniamy dane takie jak nazwa warsztatu, adres, telefon kontaktowy czy adres e-mail oraz informacje na temat pojazdu, który był diagnozowany. Możemy wprowadzić informacje dotyczące mechanika, który prowadził tą diagnozę, data usługi, imię klienta czy jakieś dane klienta, numer rejestracyjny, numer W I N, rocznik, przebieg, no i sam informacja o pojeździe. Teraz wyświetla nam się lista e, raportów, które były zapisane na e, karcie pamięci. Czyli możemy sobie wybrać e, te pliki, które chcemy za-, umieścić na danym raporcie. Wybieramy dane pliki i wyświetli nam się podgląd pod wydruk. Czyli właśnie te logo, które wybraliśmy, nazwa naszej firmy, informacje o kliencie, no i bezpośrednio kody błędów z A B S u. Tutaj mamy z silnika parametry, które zapisaliśmy, no i parametry z A B S u, które też zapisaliśmy. Jeżeli wszystko się zgadza, bo możemy sobie cofnąć i wybrać inne pliki, ale jeżeli to się zgadza, dajmy wydrukuj. Wybieramy sobie drukarkę. No i raport jest drukowany. I tak wygląda gotowy raport diagnostyczny, czyli to jest dokładnie to, co było w komputerze. I co jest ważne, taki raport możemy dołączyć do faktury czy do paragonu, przekazać go klientowi. Stanowi on dowód wykonanej usługi, czy też dowód błędów, które istniały. No i myślę, że to jest wartościowe dla, dla, zarówno dla nas, jak i dla klientów. Dziękuję bardzo.